Natomiast ja w tej chwili wracam do nauczyciela i też mogę zrobić z tego poziomu View Assignments, natomiast ja przejdę sobie do zadań, bo tamto zadanie tworzyłem i zobaczmy, to zadanie uczeń powinien już tutaj mi przesłać. Ja już to powinienem widzieć, mam taką nadzieję, że się coś pojawi. O, pojawiło się. Proszę bardzo, mamy moje zadanie. Jeden uczeń przesłał, no ale jeden jest w mojej klasie, więc mogę sobie swobodnie wejść i zobaczyć, co tam się dzieje. No i widzimy naszych uczniów, jest testowy Janek. Ja sobie wchodzę w tej chwili, klikając na naszym użytkowniku. No i co tutaj w tym panelu widzimy? No po pierwsze widzimy datę, godzinę wysłania przez ucznia. Możemy sobie historię, e, historię, co uczeń zrobił, jak robił, czyli o, o, o dziesiątej czternaście zadanie zostało przypisane, o dziesiątej piętnaście uczeń już wyświetlił to zadanie i o dziesiątej siedemnaście przesłał to zadanie, więc tak naprawdę widzimy całą, co, co uczeń zrobił w którym miejscu. Ja może jeszcze wrócę do historii i powiem tak, jeżeli wyświetlono, to znaczy, że uczeń to zadanie wyświetlił, a być może nie było przesłano, tak? Nie będzie przesłano, więc wtedy uczeń nie prześle. Jeżeli uczeń nie ma też wyświetlono, tylko przypisane, to uczeń nawet tam nie zajrzał. Natomiast my mamy naszą pracę i jak zobaczymy, mamy P D F a, który jest przeczytany przez nasze Teamsy. Bo tak naprawdę, zobaczcie, tutaj mamy nasz plik. Oczywiście trzy kropeczki to <clears throat> menu. Ja mogę otworzyć w trybie online, mogę dokument pobrać, mogę w aplikacji Teams otworzyć, co, co w tej chwili się domyślnie zrobiło. Natomiast co jest ważne, otóż Teamsy nasze czytają wszystkie podstawowe typy plików, czyli oczywiście Word, Excel, PowerPoint, oczywiście OneNote, oczywiście P D F-y, wszystkie dźwięki, wszystkie wideo, wszystkie grafiki, T X T oraz MakeCode i, i, i języki, i niektóre języki programowania, więc paleta jest przeogromna. Ja w tej chwili tą pracę mogę sobie tutaj obejrzeć, sprawdzić. Tutaj jest oczywiście edytor, czyli mogę sobie powiększyć do stu procent i przeczytać tą pracę. Ona jest dość długa, więc wydaje mi się, że no, uczeń to napisał poprawnie. Oczywiście tutaj wyświetliłoby się zdjęcie z, z odręcznym pismem ucznia i ja mam panel do wprowadzenia opinii, czyli mogę zrobić bardzo dobra praca, musisz popracować A i dam trzy kropeczki. I to jest mój komentarz, moja opinia do pracy. Dam uczniowi tutaj ocenę i mogę kliknąć zwróć. Natomiast ja nie klikam zwróć. Zwróć to jest informacja zwrotna dla ucznia. Natomiast ja nie będę tego klikał, dlatego że przyjmuję zasadę, że sprawdzam, no właśnie, sprawdzam jednego ucznia, to oczywiście od razu i mogę mu wysłać, natomiast całą klasę, na przykład trzydzieści osób, mogę sprawdzać na raty. Nie, nie ma tutaj, muszę się wyrobić w terminie oczywiście zapisanym w statucie czy w systemach oceniania, natomiast nie, nie jest powiedziane, że ja muszę całą klasę sprawdzić od razu, dlatego dobrze by było, gdyby całej klasie od razu dać wyniki, więc w momencie, kiedy sprawdzę wszystkie prace, wtedy zaznaczam sobie wszystkich uczniów, klikam zwróć i wtedy wszyscy uczniowie dostają ode mnie oceny. Od razu proszę zauważyć, że oceny są przypisane, więc do oceny nie ma. Przeskoczyło mi to na oceniono. A co widzi uczeń? No zobaczmy, co widzi uczeń. Wchodzimy sobie na pracę ucznia. Uczeń ma oczywiście ten widok, który miał, natomiast pojawiły mu się elementy takie jak opinia, i to jest moja opinia, czyli mój feedback, moja informacja zwrotna o pracy dla ucznia i jaką dostał w moim przypadku ocenę, natomiast tutaj jest to zapisane w punktach. I tak naprawdę mamy cały krwioobieg naszego, naszego zadania. I proszę zwrócić uwagę, że obok zadań mamy też przycisk oceny. Tutaj w postaci zbiorczej będą wszystkie prace ucznia, wszystkie prace ucznia, wszystkie tematy i wszystkie punkty, które dostał. Natomiast u nauczyciela mamy też oceny, natomiast tutaj będą oceny troszeczkę inaczej pokazane, ponieważ będzie pokazana cała klasa w postaci tabelarycznej, czyli w wierszach będą uczniowie, w kolumnach będą prace, natomiast oprócz tego, że mam ocenę, to mam jeszcze możliwość otwarcia pracy ucznia. Bardzo często się zdarza, że mamy wywiadówkę, albo przychodzi do nas rodzic, albo nawet uczeń i co tam jeszcze w tej pracy jest nie tak, a tak najczęściej to rodzic przychodzi. Ja w tej chwili nie pamiętam, ale szybciutko wchodzę sobie, otwórz pracę ucznia i w jednym miejscu od razu szybko otwieram pracę ucznia i, i widzę, co ten uczeń napisał i do czego są te komentarze. To jest bardzo fajne zestawienie. Oczywiście mógłbym to przeszukiwać przez zadania, natomiast jeżeli tych zadań będzie tutaj bardzo dużo, to dość długo mi zejdzie z tym, żeby wyszukać dane zadanie, otworzyć to zadanie. Oczywiście jeszcze ucznia muszę znaleźć, więc tutaj będzie to znakomicie wyglądało.